No cześć. Zachowujecie się, jakbyście nigdy kobiety nie widzieli, nie? Jak się pozuje? Jakoś tak o nie. Ej, jak się pozuje jako kobieta, nie? Jakoś... Ach, ta grzywka. Zawsze chciałam mieć grzywkę. No gwiazda musi się świecić, prawda? To nie Ewe, to jest Ewe, spokojnie. Do tego jest też historia. Jak pewnie wiecie, lub też nie wiecie, to nie jest tak, że ja się lubię przebierać za babę i dlatego się przebrałem za Ewelinkę. Wręcz przeciwnie. Przebrałem się za Ewelinkę, bo przegrałem zakład. Miałem do końca sezonu wbić Jaxa, no i nie wbiłem. Taki strój miał przyjść, nie? Taki strój. No, złoto. Złoto. 14 listopada się zakończył sezon. Wtedy to też zamówiłem ten strój. Z Chin leciał ponad miesiąc. Doszedł tam chwilę przed świętami, czyli tam przed 24 grudnia. No i jak przyszedł, to ja tego nie ruszałem. Ja tego nie ruszałem, no bo look at me. Chciałem jak najdalej to odsunąć od siebie i sprawdzić dopiero ten strój przed tym, jak będę musiał go założyć, czyli dzisiaj. No i myślałem, że dojdzie, no dosłownie takie coś, co jest tutaj na manekinie, nie? No jak każdy normalny człowiek by zakładał. Zamiast tego przyszła mi kurwa sama peruka i dowiedziałem się o tym dzisiaj dopiero około 14, 15, coś w tym stylu. Strój Ewelinki ma być robiony, a ja mam tylko perukę, nie? Ta peruka kosztowała w pizdu kasy. Są chyba prawdziwe włosy. Są serio chyba prawdziwe włosy, bo wymyślałem, że nie będę miał peruki i kupiłem wcześniej sam. Taką z Chinola po prostu za 20 zł. To są gówniane włosy. To są prawdziwe, chyba. Bardzo możliwe. Więc mam dwie peruki i nie miałem stroju. Dzisiaj o 15. No i co teraz, nie? No nie przełożę już cosplayu, no bo już 2 miesiące temu miałem teoretycznie zrobić, tylko po prostu nie robiłem YouTube'a. Więc szybko akcja, bieganie po lumpeksach i innych takich. No i skleciłem takie coś. To mogę też wykorzystać do Wladimira, jakbym robił cosplay, bo to jest taki wampiryczny. To można ściągnąć, ale striptease dopiero będzie. <laughs> Dla ciebie bym został panseksualny. Na szczęście nie wiem, co to jest panseksualny, więc wybaczę ci. W ogóle zastanawiam się, czy mieć taki normalny layout jak teraz, czy może taki, jak prawdziwa gamer girl. Myślę, że taki, przynajmniej na początek, żeby się wczuć w rolę takiej streamerki.
Ale sexy jesteś XD.
Ja wiem. Z jednej strony nie jestem ani trochę dumny z tego, co teraz robię i to, co się stało. I nie mówię teraz o gankowaniu mida, a z drugiej strony taką wyzwoloną kobietą się czuję. Naprawdę dobrze. Trochę włosy wkurwiają, ale czuję się seksowny. Seksowna. Dobra, nie pierdol do kuchni i zrób mi kanapkę, babo. Mówisz i masz, nie? Mówisz i masz. Daj ci sekundkę. Kupimy tylko itemy, żeby nas nie zbanowali zaraz. I zaraz ci zrobię kanapkę. To dla ciebie taką z serduszkiem. O, tutaj równomiernie, żeby była masełko. To nie jest masełko, ale mówię, że masełko, żeby było, że jestem bogaty. Nie jestem. Masz tu serek. Masz tu szyneczkę. I oczywiście przyprawy jeszcze. Patrz tu. To nie jest lokowanie produktu jakby co, nie? Oni nie zapłacili mi za to. Bon appetit. <laughs> No, wpierdala ten kanapki, jak już zrobiłam. Ale by mi tutaj zdejmowała. Oni chyba mają warda, bo zaczęli uciekać. No ale się nie dziwię. Też bym uciekał na ich miejscu. Ty, co tu robi Red? Co jest? Ja umieram.
Nie no, szowinistyczny Nunu. Szowinistyczny Nunu. To jest Evelynn po roku w Rosji? Nie, właśnie to jest nowy skin do Evelynn. Ja właśnie pracuję od no, jakichś 2 miesięcy w Riocie. Skąd ostatni film, stąd mnie nie było. I mam trochę przecieki, więc taki będzie kolejny skin do Ewelinki. Nie powiem, kiedy on będzie, bo nie mogę, dostanę bana wtedy, ale mogę przynajmniej powiedzieć, że tak będzie wyglądał. Ale się chujowo gra z zablokowaną kamerą. Ej, jak się dzisiaj wkurwiłem, nie? Bo ja byłem pewny, że dojdzie mi cały strój. Ja za niego dużo zapłaciłem, naprawdę. I Chińczycy mnie tak wyruchali. Jeszcze wtedy nie byłem kobietą. W sensie jeszcze wtedy nie byłam kobietą. Teraz już jestem, ale wtedy jeszcze nie byłam kobietą, a już mnie Chińczycy wyruchali. To było takie smutne. Pochyl się do tyłu? Że tak? Co? Bereźniku, chcesz, żebym pokazał cycki? Nie pokażę, nie za darmo.
Wyglądasz jak average streamerka i wyglądasz jak average streamerka, ale bez oznaków.
<laughs> O to chodziło, nie? Taki był zamysł. O kurwa mać, ty, nie tylko Chińczycy mnie ruchają, tylko jeszcze na samym stripcie. No niedobrze, niedobrze. Wstawało mi spod spódnicy? Nie. Co ty gadasz? <laughs> Wystawać to dopiero będzie, ale wam jak zrobię striptease po tej grze. <laughs>
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No czy ja nie jestem genialna? Jak mam do ciebie mówić? Kotku, tak możesz mi mówić. Ewentualnie kochanie, albo my love, słoneczko. Jest dużo możliwości. Możesz językiem gadać i tak się uśmiechnąć, co? Czy ty myślisz, że jesteś na łapie? Ja jej oczywiście nie zabiję.
K9 KMH9
Albo zabiję, bo jest lamusem. <laughs> Haha, oczywiście, że zabiję. Ja bym nie zabiła.
9 KMH9 9 O kropka
Ja bym nie zabiła. No proszę cię. Sprawdź, czy da się patrzeć na brwi i dotykać językiem brody, bo musisz to sprawdzić. <laughs> Nie, nie, nie.
kropka kropka G G G G G G G G G B.
<laughs> Amatorzy. O, nie myślałem, że mnie teraz... Kurwa mać. Z jednej strony nie podobało mi się to, jak ten Malphite się we mnie wjebał, ale z drugiej strony... Aż zapiekło. Ej, zejsowaliśmy ich. Jednak może nie są takimi szowinistami, jak myślałam, że są.
Piotr Pedał dał 1000 złotych. 10 zł.
Nie, nie dałeś tyle. Dobra. Przez chwilę myślałem, że to jest prawda. Tak nie, no nie ma chuja. Gdyby tak było, to wszyscy by się robili na transów i przybierali za baby. Ale nie ma tak łatwo w życiu. Nie, ja umieram. Co mnie tak spowalnia? Co jest? Dobra, robimy tak. I oni mnie teraz nie widzą? <laughs> I są... Dobra, nie. Co to było? Zobacz all chat. A nie, <laughs> Need for Speed. Bez kitu, ja nie wiem, jak on tak szybko to zrobił. Shrek się za księżniczkę przebrał. Weź się pierdol. <laughs> Powiem wam tak, czuję się genialnie, ale mam nadzieję, że jak będzie z tego film, a będzie w niedzielę, filmy będą w każdą niedzielę, przyrzekam, na lewego cycka, to tam ma być kurwa milion lajków. Przynajmniej pół miliona, ale docelowo milion. Nie robię z siebie debila na darmo, okej? Przejdź korekcję płci? Nie, no proszę cię. Na szczęście żyjemy w takich czasach, że bycie kobietą to nie jest nic złego. W odróżnieniu od tego, jak było parę lat temu jeszcze, gdzie kobiety były, w sumie dalej są. Jestem tego najlepszym przykładem, no bo no, ruchają mi w tej grze. O! To są moje 3 trupy. To jest moja penta. Ja ją zrobiłem. Ja ją zrobiłam. Widzicie? Czarni zawsze tak robią. Nie dość, że mężczyźni, to jeszcze czarni. Zawsze tak robią. Wszystko kradną. Cała moja ciężka praca poszła na marne, bo on wszystko dla siebie przywłaszczył. Zawsze tak jest z tymi facetami. Pierwsza gra jako kobieta i już widzicie, jaka jest niesprawiedliwość na tym świecie, nie? Kurde, gonię tą nami, nie wiem, gdzie ona biegnie nawet, nie? O! No i takiego Singeda to ja rozumiem. Widać, że simp. Widać, że simp. Ci faceci, wszystko tylko, żeby pokazać cycki.
Pedał dał 1000 zł.
Dobrze, ja chyba coś obiecałem.
Koniec tego zbereźniaki. Ja naprawdę nie chciałem tego robić. Chyba mi się zmoczyło. <laughs> Więcej z wyzwań z cosplay, kurwa, nigdy w życiu, nie? Aż jestem cała mokra teraz jeszcze. Jaki Noliv? Jaki Noliv? Ja muszę sprawdzić, bo nie wierzę, że Noliv też. Noliv. On ma OnlyFansa, co jest? Nie wierzę, ty. Poka TikToka, co on tam robi? Ty, jaki on ma bimboły, ty. Co jest? A widać, że emo, bo się harata. Ja oczywiście jestem porządną kobietą i się nie haratam, mam po prostu dziury, bo jestem biedakiem. Jeszcze ją mi zajebali. No nie, no. Co ja teraz pocznę? No to co no? Jak nie Yumi, to Soraczka. Patrzcie na te bimboły, skąd on takie ma? I serio, też bym takie chciał. Naturalne? <laughs> Dobra, koniec tego pedalenia, nie? Serio, ile można? I am a woman. Deal with it. Ciekawe, co i na to. Czy będą szowinistami, czy nie? Czy będą mnie wyzywać, czy nie? Same. Ty, MFK też. Ej, to jest Lidia. Kurde. <gasps> Trzeba pochwalić moją koleżankę nową. O, ale fajnie. Kobiety to jednak kobiety, nie to co faceci. Ty, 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 pa, pa, pa. Awki to też jest baba. Patrz tu. Patrz tu. Dawaj ją, Lidia. Bierz ją, bierz ją. Ja healuję. O kurwa, ty. Ja pierdolę. Lidia, zabij ją, proszę. Lidia. Ona bejtowała. Pokaż się cały? <laughs> Haha, to nie są tanie rzeczy, mój drogi. Nie jestem taka tania, nie jestem taka łatwa. Nie jestem taka jak wszystkie, okej?
Zawsze walczysz jak panienka?
Nie wiem, co tu się dzieje, ale trzeba pomóc. Ty, ja mam Erkę. Dobra, pędzę z pomocą. Żyj. Create job step MF. Ale ta moja step MFK jest zajebista. Patrz, jest healek. Ja już życia nie mam. Nie! Step MF-ko. Step MF-ko. O! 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 Ale oni byli healowani, nie? Jeszcze ta wredna. O! O! Ty, mordy jest AFK! Dlatego wygrywamy, o kurwa. <laughs> Nie oceniam decyzji o zmianie płci. Słuchaj, żyjemy w takich czasach. Żyjemy w takich czasach. Po prostu kropka. To prawda mają dwóch w chuj nafidowanych ludzi i jeszcze Yumi do tego, ale wierzę w moc. Jaką moc mają kobiety? Moc cycków. Moc kuchni! <laughs> Sexy to wygląda, nie? Gdyby tak nie było twarzy, no kto by się nie nabrał? Dobrze, kochane, to będzie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, bo inaczej pokażę wam stópki. Co? Nara!